Siemano mordy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony TwoReścik, witajcie bardzo serdecznie. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, zasubskrybowaniu kanału i pamiętajcie też o tym, że 12, nie, czekajcie, nie, bo było dużo tych, już mamy za dużo tych pieniędzy w ogóle, patrzcie na nasz stan konta. Już zróbmy tak, że teraz już od teraz 4 lajki to jedno złoto dla Taylora, <laughs> ponieważ znowu, kurde, dałem te dwie i było z 30 łapek, więc no. Więc zaraz sobie właśnie to złoto dodamy. No i co, moi drodzy, dzisiaj kolejny dzionek, dużo do roboty też. W ogóle patrzcie, ile mam złota, ja jestem chyba teraz najbogatszy w miasteczku, tak mi się wydaje. Zaraz oczywiście sobie lecimy do pracy, do domu, zjeść coś, no i co? Jeszcze sobie tylko dodamy złoto. Pod ostatnim odcinkiem teraz właśnie sobie sprawdziłem i było aż 26 łapek w górę, co daje nam 13 złota i mamy w tym momencie 47. Naprawdę, już na samochód stać elegancko, jeszcze nie spodziewałem się, że tyle zarobimy tak szybko. Dobra, to jest dom Drwala Mike. Moi drodzy, chciałbym sobie znaleźć Piotrka, bo ogólnie to z nim się jeszcze ogólnie nie widziałem. Długo się w sumie z nim nie widziałem i chciałbym sobie go znaleźć, bo w sprawie właśnie tego, co mówił do nas Daryl, wiecie, że ten stwór niby zginął. Miejmy nadzieję oczywiście, że to jest nieprawda, ale pójdźmy do jego domku i zobaczymy, czy on tutaj jest. Okej, okej. Halo, nie, nie ma go tu. No to w ogóle nic nie ma w tym domu, w skrzynce też. Kurde, no to niedobrze. Dobra, pójdźmy sobie do domu, akurat sobie coś zjemy elegancko. Bo jeszcze Harry tu jest.
Cześć.
Cześć Harry. Co tam? Gdzie idziesz?
Ja idę na farmę pracować.
Aha, dobra. To miłego dnia, narka.
Dzięki.
Dobra, Harry idzie do pracy, my też zaraz musimy iść do pracy. Tylko sobie pójdźmy sobie, w ogóle patrzcie, tego jeszcze nie widzieliście, ale patrzcie to. Mamy nowego właśnie tutaj modzika na meble. Więc sobie zaraz coś zjemy, tylko właśnie się, a ja mam, ale nie chcę tego. Może sobie właśnie tego, rybkę może sobie uwędzimy elegancko. Takie mebelki. U góry chyba też coś jest z nim. A u góry jest to zmienione, może sobie tutaj normalnie, można sobie tutaj normalnie usiąść. Ten stół jest taki koks. Tutaj jeszcze taka szafeczka. W ogóle ten bookshelf też jest z tego. Tu można włożyć rzeczy. O. Dobra, już się pewnie rybeczki uwędziły elegancko.
O. No i sobie siedzimy pięknie. Najem się jedną najem, dobra. Lecimy sobie do jeszcze burmistrza. Tutaj, dobra, tą rybkę sobie schowam. Rozliczyć się z nim, bo wczoraj się z nim nie rozliczyłem. No i postanowiłem, że teraz pójdę, a więc pójdźmy sobie szybciutko tutaj do niego. Jeszcze zobaczymy tylko skrzynkę na listy, nic nie ma, dobra. Samochód stoi jego, więc... No. Burmistrzu... Co za w ogóle za przycisk? No, chyba go nie ma, widzowie. To ciekawe, gdzie on jest. Jakiego samochód jest? Trochę dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, pójdźmy sobie może do pracy, myślę, że możemy pójść. Mamy 47 zł, więc możemy sobie pójść do pracy. Chciałem z Harem ogólnie zjeść śniadanie, ale on na farmę poszedł. No i tak, dobra. Tutaj drwala chyba, dobra. Pójdźmy sobie do naszej pięknej pracy i w ogóle sobie to zmieniłem. O, w ogóle musimy się przejechać później. Co tu robi ciężarówka? Co to jest? Czemu ona się pali? Nie wiem, weźmy ją na warsztat. Nie wiem, kogo to jest. To jest chyba tego, Szymona. Jana. Tak mi się wydaje, bo on miał ciężarówkę. O, dzień dobry, panie Janie.
Dzień dobry, młodzieńcze. A co się stało, że ty żeś mi zabrał moją furkę?
No bo widzę, że stała tutaj się pali. Dużo ten, ja ją naprawię, chce pan naprawę? No bo...
A ile jest za naprawę?
Chwilka, zobaczymy, ile ona ma. Ojejku, 72%, ona zaraz wybuchnie, więc 70 naprawy. 20 zł.
A opłaca się kupić może nowe auto?
Nie chce pan... No zależy, no. Zależy, jakie pan chce.
Bo mi się bardzo, bardzo mi się podoba te akurat, takie.
No, ładne jest, ładne. Czyli tego by już pan nie chciał.
Na przykład niebieskie. Tego bym nie chciał, bo to już jest stary grat. Nie działa.
No, no dobra. Mamy tylko, na chwilę obecną mamy tylko taki kolor. 26 zł. On
26 zł już.
jest zatankowany na full, więc już nie trzeba za paliwo płacić.
A wiesz co? Mam takiego fajnego młodzieńca, wynajmuje pokój u mnie.
Super jest. Tak, myślę, że będzie z niego fajny chłopak.
A nie, nie widziałem go. Wiesz, co on robił ogólnie?
Podobno pracuje w tym takim nowo wybudowanym banku.
Banku? U, to jeszcze nie widziałem, muszę zajrzeć.
Też nie widziałem, ale przyjeżdżałem dzisiaj obok tego i wygląda na strasznie bogaty.
O, dobra, no to później się tam przejadę.
Uwierz mi.
Dobra, to powodzenia z nową furką.
Dobrze.
Podersy odpalasz.
Pa. Ja wiem, jak się odpala. Pa, moja stara padlina.
W ogóle ta tabliczka nie będziemy niszczyć, w ogóle on zepsuł ten samochód, co jest grane. W ogóle ja nie umiem ich naprawiać, właśnie nie wiem, jak się je naprawia. On ma 72 damage'a, czekajcie. Czy przypadkiem tych samochodów naprawia się tak, że się najeżdża tutaj? O. Nie. O. I czekajcie, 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 czekajcie. To chyba potrzebuję. Repair car. Tak, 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 gdzie to jest? Tu. Cyk. Chyba muszę podjechać. I co teraz? No nie, no jak to naprawić? Czekajcie, ja muszę do tego dojść. Jak naprawiać te auta, bo... Repair car, mamy te auta. Nie mam pojęcia, jak je naprawić. Jak wiecie, jak naprawiać te auta, to możecie dać znać w komentarzu, żeby to no, auto nam nie wybuchło tylko. Może trzeba silnik zgasić. Oj, wtedy się... Już się nie jara. Nie wiem, jak to naprawić. Jeśli wiecie, jak to naprawić, to po prostu dawajcie znać w komentarzach. Ja zawsze komentarze czytam. O, na razie... Oj, w ogóle tutaj też te meble dodałem. Czekajcie, o sobie. Na razie niech będzie tutaj sobie stało tutaj to auto. No szkoda, że tak zniszczył i my sobie możemy zrobić jakieś nowe, na przykład też średnie, tylko jakiś inny kolor. Czy ja tutaj mam? Mam. One ma małe kółka. Tyk, tyk. Jakieś średnie, tylko jakiś inny kolor. O, na przykład taki. Myślę, że taki to jest bestia. Patrzcie, elegancki, tylko będziemy musieli sobie pojechać go zatankować. Więc sobie to zrobimy od razu. Tylko pamiętajcie, do zatankowania samochodu zawsze jest to potrzebne. To się nam uzupełnia zawsze co odcinek, więc luz.
Puk.
O, cześć Harry. Cześć Harry. Co tam?
Cześć.
To twój samochód?
Ja mam taką sprawę. Nie, tak, tak. Kupiłbym paliwa od ciebie.
Paliwa.
Bo nie wiadomo, kiedy się może przydać. Mhm.
A bo ty ma...
Nie wiadomo, kiedy się może przydać, ale
Bo tak, dobra, dobra. Poczekaj. Tutaj muszę zobaczyć, gdzie mam to paliwo i... Chyba tu nie mam tego paliwa. A, dobra, dobra. Ile chcesz? Jedną sztukę, czy...
dwie. A ile to wyjdzie?
Czekaj chwilkę. Za paliwo jest 6 złota. Czyli 12.
Dobrze.
10 będzie git.
Dobra. Tutaj leży.
Dobra, dzięki. Masz.
Dzięki.
Pa.
To ja spadam.
No, narka. Dobra. Musimy pojechać zatankować to auto. Zrobiliśmy w ogóle kolejne złoto. Już mieliśmy 47, więc to wszystko idzie tutaj. Patrzcie, ile tego jest. Ja pierdzielę. Dobra, jedziemy sobie to zatankować. Bo nie, nie, nie. To musi mieć 0 uszkodzeń, naprawdę. 0 uszkodzeń to musi mieć. Bo to jest auto do sprzedania. Okej, elegancko. I się tankuje elegancko autko. Będzie miało sobie 100%. 1000, elegancko. I patrzcie, i ma 100% fuel. No i teraz sobie jedziemy tutaj. Powiem wam, że super robota, naprawdę lepiej żeśmy trafić nie mogli. W ogóle nie wiem, czy mogę brać sobie takie auto, bo chyba bym musiał po... Wolę lepiej nie, może weźmy sobie kogoś. Czekajcie, musimy sobie tutaj elegancko najechać. W ogóle patrzcie, najlepsze jest to, że możesz sobie tutaj jechać na pierwszej osobówce. To jest taki akurat kozak. Tylko tutaj nie da się fajnie tej kamery wziąć. Dobra. O. Zgaszamy silnik i jest elegancko. To właśnie tu jest jeszcze nowy samochód. Taki kabriolet. Taki elegancki. On jest odpalony.
Zgaś mi go. I on kosztuje najwięcej, 40 zł. Z tego powodu, że to jest najszybszy samochód, jaki jest tutaj z tych wszystkich, najszybszy jest. Więc no, moglibyśmy się w sumie nim przyjechać, mógłbym wam pokazać, ale no dobra. Miejmy nadzieję, że w sumie burmistrza nie było, więc może nie zauważy. Patrzcie to. Widzicie to? O kurde. Ja pierdzielę. To auto jest takie mocne. O kurde. Ja się boję, że się zaraz rozbije, nie? No i się chyba rozbije. A nie, dobra, 0% damage'u. Teraz na punk jest 4%, kurde. Dobra, jeszcze tutaj szybko. Patrzcie, ile to auto jedzie, patrzcie. 54. O kur... Czy mi silnik zgasł? Nie widzieliście tego. Odkładamy go na miejsce. <laughs> Trzeba go naprawić, ale no ja nie wiem, jak to auto naprawić, no nie. Muszę sobie zobaczyć jakieś poradniki. Albo wy mi możecie pisać, ile ma w ogóle fuela. 96, to paliwo akurat jest spoko, bo ono spada bardzo wolno. Dobra, czekamy sobie na jakiegoś klienta. <sighs> Nikogo już chyba nie będzie dzisiaj. W ogóle patrzcie, ile mamy kasy. Mamy 3,5 staka w ogóle sobie od... A dobra, będziemy sobie z tym chodzić. Pójdźmy sobie znowu do pana burmistrza. W ogóle trzeba już iść spać. Pójdźmy sobie do burmistrza, może już jest, więc się z nim rozliczymy. O, tu jedzie Harry w ogóle. Dobra, czy on jest? No znowu jest jego samochód, no to gdzie on jest? Burmistrzu. O nie. O nie ma go, no najwidoczniej go nie ma, kurde. To musimy te pieniądze przechować sobie, schowam je. I chciałem właśnie, może udamy się do tego banku i schowamy trochę pieniędzy. Bo w sumie mamy ich dużo. Aby się przydało zabezpieczyć. Dobra, idziemy spać i widzimy się w kolejnym dniu. O, dobra, sobie tutaj elegancko, tu dom Harry, dom Harry'ego. O, powiem wam, że jeszcze tylko tej benzyny zapomniałem. Nie, zapomniałem odłożyć tą benzynę. Powiem wam, że no ciężki dzionek był. Wody nie mamy. Pójdźmy sobie może tutaj, tutaj sobie pójdźmy. No to wygląda na razie tak. No na razie tutaj nic nie robię, bo naprawdę nie mam czasu tego robić.
Miałem taki pomysł przez noc w sumie, że moglibyśmy pożyczyć samochód od naszego przyjaciela Daryla, bo go do tej pory jeszcze nie widziałem, i się przejechać po mieście, bo muszę wam naprawdę pokazać dużo rzeczy. Od razu byśmy sobie pojechali do tego, wiecie, do tego banku byśmy sobie pojechali. Głodek, głodek, mam jeszcze rybkę, to sobie na razie zachowam. Patrzcie, on ma tutaj taką, o, tu w ogóle rybak sobie jedzie. To jest auto Daryla, on sobie kupił wczoraj takie zieloniutkie, bardzo fajne. 100% fuela, o, trochę dużo ma damage, ale dobra. Włączamy sobie i sobie pojedźmy, ja wam zaraz tutaj elegancko pokażę, co się tutaj pozmieniało. Akurat mu zatankujemy, więc to w sumie plus dla niego. Tutaj wam pokażę, jak się zmieniły drogi. W ogóle ten bank, o. Tutaj tego banku to <laughs> ten ja... Nie, to jest nie tak, ten drwal jest strasznie dziwny, tylko czy to jest gdzieś parking? Zaparkujmy sobie tutaj. Dobra, wyłączamy furkę, żeby nam nikt nie wszedł. Zamknięta. Chodzimy, ale ładny bank w ogóle, patrzcie to. Tu jest Jan w ogóle. O, witaj ponownie.
Witaj. Ile jeszcze zostało kilometrów do mojego domu?
Tam idziesz, tam, o, patrz, tam na wprost.
Dobra.
Nie wiem, co jest z tym farmerem nie tak. Dobra, dzień dobry.
Dobry.
Ja bym chciał sobie wpłacić część pieniędzy.
Dobrze, proszę mi dać 6 pieniędzy. Dobrze, już zapiszę.
Dobra, tyle będzie git chyba. To będzie tyle.
Dobrze, może pan wpłacić.
12 tego.
Dobrze, 12.
Jeszcze chciałem takie coś, można takie coś dać? I se odbiorę sobie to.
Tak, można. Tak, może pan odebrać w najbliższym czasie.
Dobra, dziękuję. To do widzenia.
Do widzenia.
O, cześć Harry.
Cześć.
Cześć, cześć. Dobra, lecimy sobie, pokażę wam więcej rzeczy tutaj w naszym miasteczku. Tutaj idziemy sobie taką drogą. Ej, tu coś jeszcze jest, tego akurat nie widziałem. Tu jest ta cała posesja farmera Jana. W ogóle ile mamy paliwa? 90 na silku. Nawet chyba nie będę musiał mu tankować. Ło. Tutaj sobie jedziemy. O, tu ma fajnie, bo tutaj ma od razu dojazd, to jest takie OP. My tak niestety nie mamy. Ale w sumie też możemy... Oj, patrzcie, tutaj... O, tu jest w ogóle rybak.
Dzień dobry. Potrzebuje pan zatankować?
Pok.
No to okej, ja panu zatankuję, bo tutaj trzeba mieć takie specjalne, trzeba przyjść, wie pan, sobie kupić. Czekaj, czekaj, czemu to... O, już leci. Czekaj. Masz już full, tak, 100%. Miłej jazdy. No i już się trochę ciemniej, trzeba już wracać. Ale patrzcie, tutaj sobie lecimy. W sumie sobie jedź, wróć, w sumie sobie tędy pojedziemy. O kur... Ja pierdzielę, co ja zrobiłem w tym... Dobra, wysiadamy, bo... Przecież Darren nas zabije. Dobra, idziemy spać, bo się ciemni. No dobra, tutaj sobie zjemy. 35 zł na moim koncie.
Puk.
O, kto tu przyszedł? Nie mam pojęcia, dobra, pójdźmy. Zależy, znowu jestem głodny, co jest grane? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Chciałbyś iść dzisiaj ze mną na ryby?
O, z chęcią, z chęcią.
To gdzie idziemy?
Możemy mieć, ja mam takie fajne miejsce, bo my dwa razy byliśmy w tym samym. Ale chodź, ja cię zaprowadzę, bo takie nowo wybudowane.
No wiem, no wiem, no ja tam byłem właśnie.
No, to chodźmy tam. Super miejsce. A masz wędkę, bo ja nie mam.
No wiem.
Bo...
Mam.
A nie, dobra, dobra, tutaj są, tutaj są, tutaj są.
Dobra.
Dobra, łowimy z rybakiem, part 3. <laughs> To co, dzisiaj znowu jakąś fajną rzecz trzeba wyłowić, co? Kurde, ryba.
No.
A te ryby też przydatne.
Za szybko zrobiłem.
Uwaga, uwaga, co wyleci?
To
Co?
znacznik mi wypadł, ale ty go wziąłeś, nie?
A to zaraz ci oddam. Nie, ja nie mam znacznika. O, rozdymka. Ja nie mam znacznika w ekwipunku. Tam w ogóle sobie Harry jedzie. Dobra, ja mam w planach coś wyłowić fajnego.
Nie no, ryba, fajne by było coś takiego, że jak są takie wędki z enchantami, jak na przykład, wiesz, ta fortuna na przykład, to jest zarąbiste.
O, cześć, co porabiacie?
Albo taka Albo taka coś.
O, cześć, łowimy sobie.
Mhm.
Albo taka naprawa też jest fajna.
No ja idę na farmę właśnie.
No, spoko, spoko, to powodzenia.
To na razie.
Na razie.
No,
Kurde, nic tu nie ma.
jeszcze jest taka, jeszcze wędka jest fajna z tym, z naprawą.
No, fajne są te wędki. Przydałoby się mieć taką.
No bo jak naprawa, to ci się nigdy nie zniszczy.
Dobra.
Ja kiedyś łowiłem sobie wędką i mi wyłowiła się to wędka z naprawą zniszczona i do tego jak jeszcze miała inne te.
Mam dwie rozdymki już. O, tu masz, a nie, tu jest ryba. Tam na dole. No nie, akurat trafiłem w tą. Dobra, ostatnia ta. Musi coś dobrego wypaść. Widzowie, trzymajcie kciuki. O, Minder, teraz ci dam tą rybę, czekaj. Uwaga, no dawaj, dawaj, dawaj. No już ja pierdzielę, dawaj szybciej. O, płynie, płynie, płynie. No nie, no ryba. Ja pierdzielę, same ryby. Dobra, ostatni raz. Ale w ogóle spoko miejsce, co? O. No nie, ryba. Dobra. Ja muszę spadać. Chociaż dużo rybek sobie wyłowiłem. Dobra, to dzięki. Na razie.
Nara.
Harry chyba na farmie, nie widzę go. Mieliśmy sobie o, tutaj w ogóle chyba jego samochód jest. Ja pierdzielę, jaki uszkodzony. Gdzie jest Harry? Chodźmy, musimy go znaleźć. Jakiego ma uszkodzony? To nie ma żyć tym samym. Jak on wybuchnie ten samochód mu. <laughs> Czekajcie, czy to jest Harry? O, taki drogi. Halo.
Puk, puk. O, Harry, Harry.
Cześć.
Ej, <laughs> w ogóle samochód twój widziałem jest bardzo zniszczony.
Nie zauważyłem cię.
Trzeba go na warsztat wziąć.
No. Mm.
Tylko to będzie duży...
To podjadę tam.
Dobra, to będzie duży koszt, bo to będzie 20 zł ci aż kosztowało, wiesz?
Mm.
Czekaj, on ma 7... O Jezu. Dobra, to dawaj, dawaj na warsztat. Dobra, podjedź tutaj. Wysiądź, ja zobaczę, o co w nim chodzi.
Dobra.
Nie, teraz jest 14%. Ale 90, on ma, ale nie wiem, coś mi się wydaje, że... Wydaje mi się, że coś się tutaj zepsuło, wiesz, bo on ma 14% i aż 90 stopni jest ten, taki jest rozgrzany. Więc ja bym go zostawił tutaj, wiesz.
Może się przegrzać zacznę.
Bo na przykład ten...
Mhm.
No, ja bym go właśnie zostawił, wiesz. To za darmo ci go zrobię. Co?
Dobra.
Farmer mówi, żebyś przyszedł, bo się źle czuje, żeś coś przyszedł do niego. Tak powiedział.
Farmer?
Tak.
No dobra, to chodźmy. Mamy wejść? Dobra, chodź.
Tak.
O, jak tu wykończone.
Dobra, jest farmer.
Cześć, co się dzieje?
Witajcie. Nie wiem, ostatnio jakoś strasznie gubię pamięć. I nie wiem, czy jutro nie będę szukał gdzieś lekarza.
No akurat jest szpital zrobiony.
Dlatego wy jesteście moimi dwoma zaufanymi przyjaciółmi i wiem, że mogę wam powiedzieć, że chyba ten bimber był zatruty.
No. No właśnie, ja podejrzewam ten drwala, bo on jest strasznie dziwny. Więc to trochę głupie, że z nim poszedłeś.
Więc jak będziesz mnie jutro szukał, to wiedz, że chyba będę w tym szpitalu.
No dobra. Odwiedzę cię.
No. A powiedz Harry'emu, że będzie miał na razie tam przez 2 czy 4 dni wolnego, jak mnie nie będzie.
No dobra, powiem mu. To dochodź do zdrowia. Się noc robi, trzeba iść.
No.
Kurde, nie mogę z tego. To do zobaczenia.
To papa. Tak. Idź, chłopcze, spać.
Co się dzieje z tym farmerem? On jest strasznie taki dziwny dzisiaj. Na początku był jakby spoko. W ogóle noc, zapierdzielę. On był na początku jakby, wiecie, spoko, jak tam kupował o nas to auto, a teraz jakiś taki dziwny, nie wiem. Dobra, idziemy spać i myślę, że to by było na tyle.
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapeczki w górę. Pamiętajcie też, że 4 lajki to 1 złoto dla Taylora, <laughs> tam w ogóle Harry się patrzy. Myślę, że mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał. W piątek, z tego co wiem, znaczy mam nadzieję, że się uda w piątek zrobić live'a, o którym pisałem na Discordzie, w którego bardzo zapraszam, macie link w opisie i w przypiętym komentarzu, bo tam się najwięcej dzieje. No i co, moi drodzy, prawdopodobnie widzimy się jutro albo dopiero w czwartek, tego jeszcze nie wiem, więc no, na razie.